Jeżeli chcecie wiedzieć, co się działo ze Stitchem, zanim poznał Lilo, jeżeli tak samo jak setki tysięcy Japończyków uwielbiacie postać Stitcha, jeżeli tak samo jak ja macie to mięciutkie miejsce w swoim serduszku, które nakazuje się wam wzruszać nad historiami o starszych panach, którzy przytulają małe zwierzątka, to myślę, że musicie obejrzeć tą recenzję. Jeżeli jakimś cudem ominęliście w 2002 roku premierę filmu Lilo i Stitch i jakimś cudem nie obejrzeliście tego filmu w międzyczasie na DVD albo na przykład teraz na Disney Plus, to tytułem szybkiego wstępu powiem wam tylko, że Stitch to kosmita, który przybył na Ziemię, jest niebieski, wygląda troszeczkę jak miś koala, z tą różnicą, że okazjonalnie miewa dodatkową parę rąk. Postać Stitcha jest niesamowicie popularna w Japonii, może dlatego, że jest mały, może dlatego, że jest kawaii, w każdym razie ma on swój osobny dział, swoją osobną strefę w parku Disneya w Tokio, gdzie możecie pójść i zobaczyć, jak Stitch śpiewa i tańczy. Co jest troszeczkę creepy, od razu wam powiem, ale myślę, że znajdziecie nagrania w internecie, jak to wygląda i potwierdzicie moje podejrzenia, że jest to występ co najmniej troszeczkę przerażający. Niemniej jednak ten niebieski kosmita zdobył serce Japończyków i w sumie to nie dziwię się, że istnieje manga, która opowiada właśnie o Stitchu, ale jeżeli zastanawialiście się, czy Stitch kiedyś był na Ziemi i co porabiał w tym czasie, to ta manga może wam na to odpowiedzieć. Bowiem według tej mangi prototyp 626, albo inaczej Stitch nie pierwszy raz ląduje na Ziemi, tylko że tym razem wylądował w zupełnie innym czasie i w zupełnie innym miejscu, a konkretnie to w epoce Edo, tuż obok pewnego generała. Yamato Mason, człowiek, który wśród swoich żołnierzy wzbudza niemałą grozę, nie tylko i wyłącznie ze względu na swoją niezwykle surową i bardzo poważną twarz, a także ze względu na ten swój niezwykle doskonale wyprofilowany wąs, pewnego dnia jedzie na koniu i przeżywa spotkanie pierwszego stopnia. Tuż obok wojsk Yamady spada pewnego rodzaju obiekt. Na początku nie wiedzą oni, cóż to jest za tajemniczy powóz, który nagle spadł z nieba, ale pan Yamato niemal natychmiast nakazuje swoim ludziom otworzyć tę niezwykłą skorupę i wtedy z wnętrza wyskakuje obiekt 626 albo inaczej Stitch. W tamtym momencie dochodzi w Japonii prawdopodobnie do pierwszego z pierwszych spotkań pierwszego stopnia. Japończycy niemal z miejsca stwierdzają, że Stitch to taki trochę bardziej niebieski tanuki. Sam Yamato jest absolutnie zafascynowany tym niesamowitym stworem i decyduje się go zabrać ze sobą. Czyżby robił to w celach militarnych? Czyżby miał jakiś niesamowicie skomplikowany plan, który zamierza wykonać i wykorzystać Stitcha przeciw swoim wrogom?
Nie do końca. Pan Yamato Mason pragnie z całego serca pogłaskać Stitcha po brzuszku. Bowiem jak się okazuje, to niezwykle surowy, poważny i uważany przez wszystkich swoich ludzi za bardzo brutalnego mężczyzna, we wnętrzu jest bardzo mięciutki i bardzo, bardzo pragnie przytulać Stitcha, bawić się z nim, karmić go i ogólnie być jego najlepszym przyjacielem. Sama koncepcja na tą historię jest banalnie prosta. Widzieliśmy to już nie jeden raz. Starszy facet, który rozczula się nad jakimś uroczym, małym stworzonkiem i odkrywa dzięki temu nieznane pokłady wrażliwości, które do tej pory były bardzo głęboko ukryte, a my jako czytelnicy oglądamy, jak nasz główny bohater dosłownie zachowuje się jak mały chłopiec, a dzięki temu w międzyczasie dowiadujemy się tajemnic przeszłości naszego głównego ludzkiego bohatera, ponieważ z przeszłości Stitcha też troszeczkę się dowiemy, ale to znacznie, znacznie później. Jednakże pomimo tego, że jest to historia tak dobrze znana i można byłoby nawet stwierdzić wyświechtana zarówno w literaturze, jak i w kinematografii, pomimo tego ogląda się to i czyta po prostu z bardzo dużą przyjemnością. Dodatkowym ogromnym atutem, dzięki czemu ten komiks czyta się po prostu bardzo przyjemnie, są niesamowicie dopracowane rysunki scenarzysty oraz rysownika tego komiksu Hiro Wady. Rysownik dzięki swojej technice w każdym kadrze doskonale podkreśla osobowość pana Yamato, tak surową i tak profesjonalną, przynajmniej przed swoimi ludźmi, a potem kontrastuje go z niesamowicie uroczym i słodkim Stitchem, który dla mnie nie jest aż tak słodki, jak bardzo wielu uważa, ale jest słodki, bo jest mały i niebieski i przypomina troszeczkę małego zwierzaczka. Sama postać Stitcha jest tutaj bardzo dobrze odwzorowana, nie ma tutaj mowy absolutnie o żadnym przekłamaniu. Jest on rysowany dokładnie tak jak w amerykańskiej animacji. Jeżeli brak Wam wciąż animacji ze Stitchem, ponieważ film już był dość dawno daleko, jak i serial animowany już z tego co wiem żadnych nowych odcinków nie posiada, to myślę, że może być to doskonały prezent dla kogoś, kto za Stitchem po prostu tęskni. Na moment obecny, kiedy nagrywam ten filmik, czyli na samym początku marca roku 2023, na razie na polskim rynku ukazał się zaledwie jeden tom tej mangi. Planowane jest wydanie wszystkich trzech, ponieważ historia zamyka się w całych trzech tomach i niestety mam dla Was dość smutną informację, że manganaka i rysownik, który stworzył ten <laughs> niezwykle uroczy komiks, niestety nie jest już z nami. Manga ta, która ukazała się w roku 2022 w Japonii pod tytułem Tonno-sama and Stitch, to trzytomowa przygoda, która została narysowana przez pana Hiro Wadę. Był to drugi z komiksów, który zaprezentował szerszej publiczności, a pierwsza manga, którą stworzył wcześniej, była to manga o faraonie, który żyje we współczesnym Tokio. Po stworzeniu mangi o faraonie we współczesnym Tokio oraz mandze o samuraju i Stitchu, twórca postawił na taką komedię z epoki też osadzoną bardziej właśnie w klimatach Edo, która miała tytuł Yankee Mito Kamon i ukazał się niestety zaledwie jeden tom tej mangi, w związku z tym, że w sierpniu 2021 roku Kodansha podała smutną informację, że Hiro Wada umarł na wylew krwi do mózgu I nie stworzył już niestety więcej mang. Ostatni rozdział tej przygody ukazał się w magazynie Kodansha Evening w numerze sierpniowym w roku 2021. Kiedy tak czytałam przygodę Samuraja i Stitcha, zrobiło mi się troszeczkę smutno, ze względu na to, że nie będziemy mieli już okazji przeczytać więcej przygód od pana Hiro Wady, a sama manga, pomimo tego, że można by powiedzieć, że jest powtarzalna i raczej korzysta z utartych schematów, to jest po prostu bardzo przyjemna. Jest miła dla oka, jest sympatyczna, porusza się w bardzo dobrze znanym środowisku i robi to dokładnie tak, aby wzbudzić ciepełko w sercu czytelnika, czyli spełnia wszystkie warunki, aby być po prostu dobrą, przyjemną mangą dla każdego, kto uwielbia postać Stitcha i samurajów, okazjonalnie zajmujących się naprawdę dziwnymi rzeczami, takimi jak zabawa z kosmitami. Zatem pasjonaci Stitcha oraz osoby, które potrzebują czasami relaksu od bardzo poważnych historii, pędźcie do sklepów, bo Stitch i Samuraj czeka na Was, a ja pozostawiam Was z tą myślą, że tam gdzieś być może kiedyś Stitch wyląduje na Waszym podwórku i Wy będziecie się tak samo bawić z nim jak pan Yamada. A na sam koniec klasycznie przegląd wydania od Egmontu. Jako że jest to manga, jest to coś, nazwijmy to oryginalnego raczej dla współczesnych czytelników Egmontu, ponieważ Egmont kiedyś wydawał mangi, ale to było dawno, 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 dawno temu, to na pewno Wam się przyda update, jak Egmont obecnie wydaje mangi. Jest to format powiększony mangi z obwolutą, gdzie po zdjęciu obwoluty mamy czarno-białą wersję okładki. Na skrzydełkach znajdziecie informacje na temat rysownika pana Hiro Wady. Z kolei jeżeli chodzi o dodatki, to mamy tutaj w tym przypadku trzy kolorowe strony, które prezentują nam niewiele, bo kosmos w sumie, więc tego kolorów nie ma zbyt wiele, co troszeczkę mnie smuci, że nie mam okazji zobaczyć pomalowanego kolorowego Stitcha, ale sam Stitch jako postać pokazuje się dopiero gdzieś na 21 stronie, więc podejrzewam, że po prostu nie było tyle budżetu, albo było 21 kolorowych stron w mandze. Chociaż w sumie co ja mówię, przecież mam tutaj kolorowego Stitcha pomalowanego na okładce, więc w sumie jest kolorowy Stitch. To jest spoiler, więc muszę Wam zasłaniać. W każdym razie na samym końcu znajdziecie króciutkie posłowie komiksowe, które opisuje bardzo trudne życie manganaków. To naprawdę jest ciężkie życie i bardzo wymagające. Zatem ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Znacie moją opinię, natomiast teraz czas na najważniejsze pytanie, czyli jaka jest Wasza opinia na temat mangi Lilo i Stitch. Czy Wam się podobała, czy czytaliście, czy czekacie dopiero jak ukażą się wszystkie trzy tomy i wtedy kupicie sobie cały komplet, czy w ogóle wiedzieliście, że istnieje coś takiego jak manga o Lilo i Stitchu, czy dowiedzieliście się właśnie w momencie, kiedy podeszliście do półki z mangami i wtedy Was olśniło, że istnieje coś takiego, więc pobiegliście do kasy i zabraliście, jak Wam się podobało, czy Wam się w ogóle nie podobało. Komentarze są wasze, chętnie z wami podyskutuję, natomiast ja na dzisiaj bardzo dziękuję wam za oglądanie, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że oglądaliście filmik. Jeżeli wam się podoba, możecie oczywiście zostawić lajka, suba, dzwoneczek, udostępnić to wideo, polubić ogólnie serię Półka z mangami, ponieważ uwielbiam mangi i chętnie będę ich recenzować dla Was więcej, więc zostawcie lajka, dajcie znać, że Wam się podobało, jakie tytuły ewentualnie Wam zrecenzować na kanale. Natomiast ja na dzisiaj mówię Wam już papa i do zobaczenia już w kolejnym odcinku, ale pamiętajcie, zanim spotkamy się ponownie, aby przeczytać sobie coś fajnego. Dzięki raz jeszcze i papa! Wsiadam do mojego statku kosmicznego i lecę w stronę dobrej mangi. <laughs> Tak, piłam kawę. Nawet dwie.